Taki mamy pulpit w tych ex-norweskich z Oslo prowadzonych manach. Tu jest włącznik, yy, tfu, włącznik, guziki od otwarcia, zamknięcia, zamykania drzwi. Może zaczniemy może od lewej. Sterowanie lusterkami. Lewe, prawe. Szyber, dachy. Tu jest chyba jeden tylko z tyłu. Jest klima. Nagrzewnica. Pierwszy, drugi stopień. Mówię, otwarcie drzwi. Ostrość się zgubiła. Przyklęk. Połówka drzwi i przyzwolenie. I hamulec ręczny. Tak również tutaj jest chyba coś z mikrofonem. Ale nie wiem, nie wiem, nie wiem od czego to jest, także nie używam. I to jest chyba od przystankowego. Nigdy nie wiem, czy prąd, czy przystankowy, ale wydaje mi się, że przystankowy. Prąd będzie chyba chyba przy akumulatorach. No i tutaj mamy co? Włącznik świateł, yy, oświetlenie salonu, wnętrza z tyłu, tak, oświetlenie nasze tutaj, sprawdzanie, kontrola wszystkich świateł. Z tego co kojarzę, to jest do, do, do sprawdzenia wszystkich świateł, które się świecą na zewnątrz. Kierunkowskazy światła, stopów, przejście mgielne i tak dalej. Włącznik retardera, światła przeciwmgłowe przód, tył, wyłącznik trakcji, kontroli trakcji. To jest yy, kontrolka, że jest piec włączony. No i awaryjne światła. Tutaj mamy jeszcze klakson, włącznik wycieraczek. Też tutaj, o, tu jest manetka od kierunkowskazów, yy, świateł długich, yy, no i włącznik spryskiwacz jeszcze. Tak, kierunkowskazy. Wycieraczki, mówiłem, że wycieraczki, wycieraczki. Tu jeszcze mamy, wiadomo, wskaźniki. O, trochę nam daje tutaj teraz światło. Tutaj mamy retarder trzystopniowy. Raz, dwa, trzy. Można wykasować, a można od razu włączyć naj, najwyższy stopień hamowania. No i co tutaj mamy? Podnoszenie autobusu. To jest nieaktywny guzik, to był chyba od włączenia, włączania monitoru kamery. Yy, te wywietrzniki dachowe, tutaj są jakieś też, też jakieś te wiatraki tu naprzód.
Które mocniej, mocniej tam wieją lub nie. Hamulec przystankowy. To jest bodajże wyłączenie dźwięku na żądanie. Podgrzewanie fotela. Ogrzewanie szyb, ogrzewanie luster. Zmiana ten. O, ostrość się coś zgubiła. Znowu. Wkurzający jest ten telefon. No i skrzynia biegów, no. N, neutral, wsteczny i drive. Przód. To są nieaktywne guziki. To jest yy, na żądanie, czyli nam się ktoś ciśnie na żądanie, to się świeci po prostu ten przycisk. Nie wiem, od czego one są, od czego one były, nie mam pojęcia. Tu też jest jakiś guzik, nie wiem co za guzik. <clears throat> Gniazdo dwadzieścia cztery. Tachograf nieaktywny. Nie używamy. Radio, telefon, radio, sterowanie klimą, czyli gdzie ma wiać, tak, nogi, głowa, zimne, ciepłe, siła nawiewu, włączenie klimy kierowcy, obieg zamknięty, włączenie klimy z tyłu dla pasażerów, piec i tu jest, teraz nie kojarzę, czy właśnie też jakieś włączenie klimy, czy nie, czy, czy jakiś, nie wiem co to jest, jakiś guzik, nie wiem jaki. Nie będę strzępił ryja, bo bez sensu to jest. No ale chyba jakiś włącznik, włącznik też klimatyzacji. No ale to właśnie nie wiem po co, jakie jest włączenie, jaki jest włącznik. Yy, przód, tył, tak, ten i ten. Może ktoś wie, to niech dopowie, tak, o co chodzi z tym guzikiem. Czy jakieś ręczne włączenie klimy, czy nie, nie wiem. Yy, monitoring, TriStar. I to jest wszystko. To jest wszystko. Aha, jeszcze takie oświetlenie ambientowe to się teraz nazywa. Zobaczcie. Cyk. Widzicie? Jaki bajer? Normalnie takie luksusy są oświetlone tutaj. Lampki też mamy kontrolki podświetlone ładnie na czerwono. Ładnie nam świcą. Wszystkie prawie oprócz świateł. No trudno. No i to wszystko.